Dzień urodzin. Powiedz hejka, Rafał.
Hejka.
No, patrzcie, Rafał zabiera się za pakowanie prezentów. Patrzcie, to jest najlepszy prezent dla Luneczki. Farma Duplo. Będziemy ją pewnie zbierać z całego salonu cały czas, nie?
No.
A tu Rafał wczoraj w Action zakupił, co to, blend... Nie, to mikser.
Blender, znaczy wooden blender, ale to mikser ja.
<laughs> Mikser. Taki, że miski nie dotyka nawet. Wow, jaka technika, ale no wiedziałam, że to będzie pergamin. <laughs> Ten papier. Za dwa złote. A kto nie widział filmu ze świnką, to patrzcie, przeżyła nockę. Więc jest gotowa do jedzenia. Jej. No i jeszcze kolejne farmerskie prezenty to książeczka i rolnika z, z Luneczki, tak.
Boże, robimy rolnika z tym.
O, i świnka do kolekcji. Mniejsza wersja tej, co ma. W ogóle zobaczcie, jakie super słodyczki jeszcze w Action kupiliśmy. To takie w Irlandii kiedyś em, jadłam. Wypasone są. I bardzo ładne. Co nie, Rafał?
Mhm.
Piękne są.
Mhm.
Piękne cukiereczki. O, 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 o tak one wyglądają. Za chyba dwanaście złotych taka paczuszka, ale są bardzo dobre. Patrzcie, Rafał już kończy pakować mikser. A ogólnie tego papieru z Action to nie polecamy, bo jest jak pergamin.
Polecamy, kosztuje dwa złote i jak macie nerwy i lekkie ręce, to
No, no w sumie racja, bo to i tak zaraz będzie rozerwane i w koszu, nie?
i tak na śmietnik, także.
Tak, także polecamy i nie polecamy, ale jak macie coś takiego, wiecie, większego do zapakowania, to może on się łatwo porwać. I Rafałowi udało się dorwać wczoraj też w Action butlę z helem, więc jesteśmy uratowani, jeśli chodzi o świnkę chodzącą. Także zobaczymy, co to będzie. Pewnie pół butli na to pójdzie, co?
Nie.
Nie? Okej.
dziesięć takich świń można naładować.
Okej.
Podobno.
Podobno. <laughs> A tu jest ta butla. Za sto dwadzieścia złotych ona była?
sto dziewiętnaście.
sto dziewiętnaście. I niby trzydzieści balonów można napompować, yy, które mają średnicę dwadzieścia trzy centymetry. Średnica albo wysokość, nie wiem, whatever.
Średnica, bo tam jest w calach podana.
A, no tak. Gotowe, teraz pakuj o to.
Ty to masz pakować.
Nie no, ty zapakuj, dobrze ci idzie. Ty kupiłeś, wymyśliłeś, to pakujesz. Kolejny prezencik gotowy. Pięknie Rafał zapakował. Brawo, Rafał. I patrzcie, jaka równa linia. Wow. To zabieramy za, się za pompowanie świnki.
Patrzcie, świnka z helem nielot. <laughs> Taka malutka, myśleliśmy, że będzie większa. Świnka bulldog, co nie? <laughs> Demon, widziałeś? Halo demon, halo ziemia do demona. Ja on jak zawsze śpi. On co jest? <laughs> Patrzcie, to jest świnia z nogami. Wow. Ale ja nie wiem, o co z nią chodzi. Weź ją, rzuć, niech lata.
No nie lata.
Leć, świnko.
To jest, nie wiem.
Świnka z helem nielot. O, o jaka super, patrzcie, macie sznurek i można chodzić ze świnią na spacer. Jezus. Rafał zrobił test na normalnym balonie, bo się zdziwił, że co jest, że ten hel nie lata, ale lata.
Nie lata.
I kolejne balony, jakie mamy, to jest dwójeczka, tylko ona chyba jest na bez helu, bo ona ma te nogi stojące.
Najważniejsze, co mamy, to jest butla z helem, kupiona w Action i pamiętajcie, ja pamiętam w tamtym roku, jak ją ogarniałem, to nie ogarnąłem.
Boże. Jezus.
Trzeba to odkręcić, za, założyć to, odkręcić zaworek, a potem jak chcecie wypuszczać gaz, to tylko naciskacie w dół, trzymając oczywiście balona i on wylatuje. Zaraz to zaprezentujemy na czymś.
Jak, jak, jak cyca krowy mleko.
czymś. Tak, jak chcę tak robić.
<laughs> To czekajcie, ja tu znajdę jakiegoś, bo pani operator jeszcze nie ma. A ja miałam wam pokazać wszystkie baloniki z nią, jakiegoś dużego. Tu jest jakiś lawendowy.
To poczekamy.
Poczekamy? Dobrze, to czekamy i zaraz wam wszystko pokażę.
Ej,
Patrzcie, Rafał wyprowadza świnię na spacer.
Taś, taś.
Wow, ona trochę pijana.
Taś. Taś.
<laughs> Jezus. To mamy panią operator, więc mogę wam zaprezentować wszystkie rzeczy, które będziemy dziś używać. I zaczniemy od talerzyku, żeby wam dokładnie pokazać, jakie ładne mamy talerzyki na nasz tort świnkowy. Tak na spontanie kupione, bo zawsze nam brakuje takich tortowych talerzyków szklanych, więc po prostu będą kartonowe. I do tego mamy kubeczki na picie, które musimy jeszcze gdzieś skoczyć kupić, bo nie mamy nic. <laughs> Tak? I o, serwetki na wytarcie buźki luneczkowej z torciku, tak. Także mamy takie y, papierowe rzeczy. Tu mamy, patrzcie, jaki piękny, y, piękną opaskę. I to jest taka opaska pod tytułem Dzień Narodzin. <laughs> Czyli dziś rodziłam. Czy jest dla mnie? Birthday. <laughs> Także ta opaska jest dla mnie, bo ja z Luną obchodzę jej urodziny, bo ja dwa lata temu ją urodziłam, nie? Fair? Fair. Tak.
No, teraz to wymyśliłam, żeby nie było, ale dla Luny to jeszcze za duże będzie. Zobaczymy, będziemy się zamieniać. I tak, baloniki to zaraz pokażemy. Ozdoby też pokażemy. Teraz szybciutko świeczki. Na razie mam rozkminę, czy dwójkę wsadzamy w świnkę, czy te z kolorowym płomieniem. <laughs> Najpierw Luna dmuchnie dwójka, później te, nie? No zobaczymy, ja jestem strasznie ciekawa tych płomieni, dlatego mnie korci to. Ale jak nie zużyję dwójki, to później będzie miała dopiero na dwunaste z jedynką. I teraz kolejna rzecz. To będzie napis urodzinki Happy Birthday yy, farmerski. I w ogóle patrzcie, jak fajnie roz, yy, rozkminiłam to teraz, bo nie wiedziałam, że to tak jest, jak zamawiałam, że tutaj macie cyferki od jeden do dziewięć i zero. I co urodzinek chce się wieszać ten napis, to tu można aż do, do dużo urodzin. Można cyferki wymieniać, które urodziny są. Także można nawet na dziewiętnaste taki <laughs> napis albo dziewięćdziesiąte powiesić. Fajnie, nie? No, to zaraz Rafał nam pomoże powiesić. I teraz rzeczy z Pepco. Taki torcik, zaraz go będziemy rozkładać. E, takie kółeczka papierowe, jak to się nazywa? Yy, bibułowe chyba, nie? To taka bibułka jest i to, co w tamtym roku, tylko mniej tym razem, wystarczy nam sześć kulek. Yy, no, takie kulki. To to będziemy też składać. No i jak Rafał wróci, bo jest mała awaria, kupiliśmy wkłady do Instaxa, ale tu są takie powalone baterie, nie pomyśleliśmy, żeby sprawdzić, czy się nie rozładował. O Jezu, pardon, patrzcie. Także powodzenia dla Rafała, żeby znalazł baterię w niedzielę. Taką. <laughs> Tak. I teraz tak. Jeszcze mam taką dwójeczkę. W tamtym roku Luna miała jedynkę latającą. O, tu nawet widać. Powiedzmy, że widać. No, kolor ten sam. I latającą, a ta będzie bez helu. Ta jest na powietrze stojąca, bo tu ma takie nogi. Także zaraz może to nadmuchamy. I balony. I połowa będzie nadmuchana helem, ile nam starczy z tej butli, a połowa pewnie będzie po prostu na podłodze sobie latać. Także takie lawendowe, pastelowe, różowe, metaliczne, różowe i takie fajne mm, zielone. One mają być miętowe po nadmuchaniu. Także tak. I jeszcze mamy z tamtego roku parę sztuk. To może też nadmuchane jakieś złote, też lawendowe. No. To jeszcze mam taką z tamtego roku, bo chyba nie wiem, czy na swoją rodzinę, czy na Rafała. Kupiłam w Pepco dwójkę i szóstkę, ale w końcu się nie nadmuchał, więc może jeszcze dwójkę użyjemy. Zobaczymy. Także no tyle. Teraz zabieram się za robienie papierkowej roboty, czyli tego.
Patrzcie, myślałam, że to jest z bibuły, a to jednak jest taki, yy, taki kartonik. Także mamy to i do tego jest w zestawie yy, agrafka, żeby sobie to złączyć. I mamy pętelkę i gdzieś zawiesimy. Także tak, szybciutka sprawa.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind,
Także tutaj w drugiej paczce takie były kolory bardziej żywe, mniej pastelowe, chociaż ten jest taki mniej pastelowy. A ten na przykład też jest w miarę pastelowy. Także takie y, sześć takich y, kółeczek. To teraz zabieramy się za y, torcik. I jego też się gdzieś powiesi. Tu mam świeczki, tu mam agrafki i
rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
<laughs> gotowy torcik. Tu tego już nie będę pokazywać, jak robić, bo to trzeba po prostu porozcapierzać, więc pokażę, jak już będą wszystkie pompony gotowe.
appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Nie jedz!
Ja nic nie jem. To wszystko jest standardowe.
No ja wiem, że to jest coś standard. Była ma awaria, skończyła się pamięć w telefonie, ale już mamy. I patrzcie, już mamy feeling. No, także Rafał robi instrukcję, jak pompować balony.
Jaką instrukcję?
No tak mówię, że zrobić.
well, I don't wanna jinx it,
To teraz zajmę się rozpakowywaniem słoiek. Także patrzcie, w ogóle ładne, nie? Te kubeczki. Party. Party. Będzie dużo lepiej smakować z takiego kubeczka.
Mhm.
Pro, prosecco wiśniowe z piccolo. <laughs> Nie, ale nie trzeba będzie tylko zmywać trochę śmieciów, ale to ekologiczne śmieci. Pompony skończone. Jak ktoś ogląda nas od roku, od pierwszego filmu Luny, to je pamięta, nie? A tam demon i prezenty. A tu patrzcie, jakie super ładne balony już latają. Musimy tylko y, wstążeczki doczepić. Co mam mówić? Ja nie wiem, jak to napompować. A to pewnie tu się dmucha. Z, z, z rurkiem. <laughs> Ja nie wiem, jak to nadmuchać. Rafał, ty wiesz, jak to się dmucha?
Co?
Ty takie to? O, może tak. Nie, tu nie ma gdzie tego wsadzić.
baby, and twist.
Delikatniej, bo to się rozwali.
A ty nie chcesz?
Nie, nie chcę. Nie urw.
<laughs> Nie wróć. O jest.
Myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Mamy dwójeczkę nadmuchaną i teraz to trzeba zawiązać, bo nam ze świnki żeśmy nie zawiązali tego końcóweczka i się zaczęła nam fikać. Chyba jej nie nakarmiliśmy po prostu. O co chodzi? <laughs> Co to za zwierzęta jeszcze są? Ja nie rozumiem tego. O Jezu. Okej. Zaraz Rafała mózg zadziała i pomoże nam. <laughs> Naprawdę do setki można robić imbę z tym napisem. Okej. I tu mamy mini baner, a to do czego to? Ty, ja już nic nie rozumiem.
To są naklejki.
No wiem, ale do czego?
To...
Ściany, żeby to przykleić i oderwać tynkiem.
Się zejdzie. Do jutra nie dotrzyma.
<laughs> Nie wiemy, gdzie ten napis zawiesić, bo jest całkiem duży.
Just twist your body and mine. Baby, you
Dwa lata. Napis został powieszony, teraz dwójeczka na farmę. O, że drugie urodziny, nie? Bdg, bdg. Nie, no tu farm.
give me ice and fire. You're giving me wind and
Mamy tort, a teraz wrócimy, jak zawiesimy wszystkie ozdoby.
rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
A few moments later.
Jezus, ona nie wie, co się dzieje.
Żyjesz?
Fajnie? Jezus. Patrz, jaki tu świnka piesek.
Patrz tutaj rączkę. O, ale proszę.
No jest w szoku.
Dwóch.
Tu!
Chodzi świnka.
Jezus.
Ale balony. Wow, wszystko różowe.
A ty co tak w drzwiach stoisz, boisz się wejść?
Uuu.
No, co tam masz?
Mm.
<gasps> O ja, to chyba dla Lali. Łóżeczka, materac.
Chcesz, no bo włożymy? Tak.
O wow, patrz, Lala dostała nowej, chyba ty też.
Teraz prześcieradło.
Prześcieradło Luneczka jeszcze.
Jeszcze prześcieradło.
A, pościelka w pieski, to tobie założymy. To dwie są?
No, tak.
I taka.
Tylko na zmianę.
Oh, oh. Baby, you give me ice and fire.
Papa demonie.
Papa.
I tata.
Zobacz. Tora.
Uwaga, odpalamy świeczuszki. Luna jeszcze nie widziała świnki i w końcu wybraliśmy te z kolorowym płomieniem, nie?
Tam będzie.
Jest z kolorami? Czy nie? Widać coś? Wow. Sto lat!
Wow!
Już idź, siadaj do taty. Zaniosę ci. Będziesz dmuchać świeczki?
Będziemy sto lat?
Dmuchamy.
Brawo, sto lat, sto lat.
Uuu.
Dmuchasz?
Niech żyje Luneczka.
Jak dmuchasz?
Dmuchaj życzenie. No dmuchaj mocno.
Jeszcze raz.
Mocno!
Brawo!
Brawo!
Ty. I co, będziesz jadła świnkę?
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give.